Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę, jak złapać Ditto. Ditto się nie da złapać, on się nie respi na żadnych pokestopach, ani tutaj, gdzie mamy na przykład Spoink. No, na, na przykład on się w rajdach nie respi, ani nigdzie, ani w pokestopach. Żeby go złapać, yy, potrzeba mieć Pokemony, na przykład Rattata, P J, e, czy tam jeszcze, no, nie wiem, Skitty i tam inne Pokemony, a, a kie, jeszcze o godzinach, kiedy się zresztą, na przykład o godzinie siedemnastej trzydzieści, o szesnastej trzydzieści albo o ósmej trzydzieści i tak dalej. No, teraz wiecie, jak złapać Ditto, a ja ogólnie jeszcze nie złapałem e, Ditto, e, zapomniałem go wykasować, sorry. No, zobaczcie na to. Kiedy macie na przykład takiego Pokemona, Machopa, to on dał takie. No ale Ditto w ogóle się nie da złapać. Jak wiecie, no. Czekajcie sobie jeszcze tu odbiorę questa. No, no i to jest na tyle z tego odcineczka. Jak wam powiedziałam, jak złapać Ditto, to znaczy nie złapać, po prostu z, z Pokemona go złapać. No, na przykład na Pokemon, no. Więc.